Klątwa Doliny Czarnej.
Przejeżdżając koło kopalni złota, Meve zauważyła, że przed wejściem do szybu koczują górnicy. Osadzony na wąsach i brodach szron sugerował, że tkwią tak już od dłuższego czasu. Królowa wezwała Gabora i poleciła mu ustalić, co się dzieje. Ten wrócił po chwili i obwieścił.
Czekają, aż przestanie stukać.
Widząc minę Meve, Gabor udzielił dodatkowych wyjaśnień.
Wedle naszego prawa nie wolno wejść do kopalni, jeśli z wewnątrz dochodzi stukanie. Mamy obowiązek zaczekać, aż hałas ustanie.
Ach tak. Nasi górnicy mają podobny przesąd.
Wtrącił Reinhard.
Mówią, że stukanie to sprawa skarbka, ducha kopalni.
Z całym szacunkiem, ale wasi górnicy to półgłówki.
Gabor poklepał Reinharda po ramieniu.
Jak stuka, to znaczy, że wkrótce dojdzie do gwałtownego rozładowania energii potencjalnej sprężystości skał, czyli, no wiecie, tąpnięcia. Tylko że zwykle sprawa rozwiązuje się w dzień, dwa, a oni czekają dwa tygodnie. Sztygar już się niepokoi. Chciałby kogoś wysłać na dół i sprawdzić, co się dzieje, ale nam kodeks zabrania.
Jeśli w ten sposób zyskam przychylność twoich pobratymców,
Westchnęła królowa, schodząc z konia.
to niech będzie. Sprawdzę, co się tam dzieje.
Korytarze były za wąskie, żeby pomieścić całą armię. Meve weszła więc do kopalni na czele niewielkiego oddziału z górniczą latarnią w ręku i duszą na ramieniu. Rytmiczne stukanie zniekształcone i zwielokrotnione echem budziło niepokój. Wkrótce żołnierze dotarli do miejsca, z którego dochodził hałas. Gabor przyłożył ucho do kamienia, nasłuchiwał chwilę w milczeniu, po czym uderzył z całej siły w ścianę. Ta zawaliła się z hukiem, otwierając przejście do korytarza, z którego wypadli wrogowie.
Słyszeliście? Co to było?
Moje gnomie zmysły mówią mi, że z całą pewnością nie są to koboldy.
Marnuje się w wojsku.
Coście za jedni! Rzućcie broń!
Sami rzućcie!
Wskaż mi cel.
Chęci są, a joście i no buty cisną. Mój ból nie pójdzie na marne. Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Miałam nadzieję, że załatwimy to inaczej.
Uwaga na głowy!
Kto mnie złapał?
Oj, wybacz. Myślałem, że to Reinhard.
Łap!
Arbalest, na twój rozkaz.
Dla przyjaciela wszystko.
Kompania, naprzód marsz!
Tu się wyklepie, tam się zlutuje i będzie jak.
Pancerz ich nie uratuje.
Reinhard, wygrywamy? Nic nie widzę.
Stop! Stop! Poddajemy się!
Obie strony były zaskoczone. Walczyły w słabym świetle pochodni, prawie na czworakach. Ostatecznie to królowa odniosła jednak zwycięstwo, a kiedy tylko schowała miecz do pochwy, zadała jeńcom pytanie, które wszystkim cisnęło się na usta.
Kim wy do cholery jesteście?
Brańcy patrzyli na nią z niedowierzaniem, jakby mieli przed sobą ducha. Wreszcie jeden z nich wydukał.
Wa, wa, wasza wysokość, my, myśmy, myśmy są twoimi poddanymi.
Meve od razu rozpoznała akcent. Mężczyzna pochodził z Rivii. Ale co robił tak daleko od domu? Wedle relacji jeńca, po wejściu Nilfgaardczyków w królestwie zapanowała straszliwa nędza. Szukając źródła zarobku, zdesperowani mieszkańcy ruszyli w góry Mahakamu. Otwierali bieda szyby w poszukiwaniu cennych kruszców, bez pytania krasnoludów o zdanie.
Wiesz przecież, królowo,
Tłumaczył się pojmany Riv.
że, że one zazdrośnie strzegą swoich skarbów, a cudza nędza nic ich nie obchodzi. Widzą, że my tam na dole głodujemy i nic, palcem nie ruszą.
Niestety Rivowie zanadto zbliżyli się do istniejących korytarzy, a kiedy Gabor zniszczył dzielącą ich ścianę, byli przekonani, że zostali zaatakowani przez jakieś potwory, no więc sami chwycili za broń.
Meve, trudna sprawa, wiem.
Powiedział Gabor.
Ale nie czarujmy się. Ci ludzie nas okradli i trzeba ich oddać w ręce Straży Mahakamskiej.
No. A co potem? Przymusowe roboty czy od razu szafot?
Uniósł się spokojny zwykle Reinhard.
To twoi poddani, królowo. Wyciągnęli rękę po cudze, to prawda, ale tylko dlatego, że zmusiła ich do tego bieda.
Sztygar chciał, żeby stukanie ustało.
Powiedziała królowa.
No to ustanie. A wy wracajcie do Rivii i powiedzcie, że królowa niedługo powróci. Na czele armii.
Wdzięczni Rivowie błyskawicznie spakowali narzędzia i opuścili góry. Meve nie miała wątpliwości, że Bruwer Hawk dowie się o całym zajściu i zapewne nie pochwali jej decyzji. Wolała jednak stawić czoło rozgniewanemu staroście, niż wysyłać własnych poddanych do krasnoludzkiego więzienia albo i na śmierć.
No chłopaki, jeszcze po rozchodniaczku i wracamy do pracy. No chłopaki.
Meve usłyszała za plecami narastający tentent. To był Reinhard. Gnał na złamanie karku, kłując ostrogami spienionego konia.
Pani, przynoszę złe wieści.
Widzę. Dobre wiadomości nigdy nie są aż tak pilne.
Nasi zwiadowcy pojmali nilfgaardzkiego posłańca. Podróżował w przebraniu pod osłoną nocy. Kiedy się zorientował, że wpadł, próbował zniszczyć listy, ale część pism udało się uratować.
Jest w nich coś ciekawego?
Obawiam się, że tak. Posłuchaj tylko pani. Przystajemy na twoją ofertę. Doprowadź Mewę wraz z oddziałem we wspomniane miejsce. Będziemy czekali. Nagroda wedle wcześniejszych ustaleń. Hel Herzer.
Zdrajca. Cóż, można się było tego spodziewać. Nilfgaard pokazał już przecież, że nie gra wedle zasad. Skoro nie potrafią pokonać mnie w polu, w otwartej bitwie, szukają innego sposobu.
O. <clears throat> A, jeśli nie było mnie słychać, dobra. Nie założę, mikrofon mam wyłączony.
Zgaduję, że na kopercie nie było nazwiska adresata.
Nie, pani.
Przesłuchaliście posłańca?
Oczywiście, pani. Niestety nie wie, do kogo było kierowane to pismo. Miał je zostawić w umówionej skrytce.
Rozumiem, że wieść o całej aferze już się rozeszła po oddziale.
Tak, wasza wysokość. Było zbyt wielu świadków, żeby zachować to w sekrecie.
W takim razie trzeba założyć, że ich agent też już wie. Raczej nie pójdzie po przesyłkę. Ślepa uliczka.
Masz jakieś inne tropy?
Mamy jakieś inne tropy?
Obawiam się, że nie, wasza wysokość. Jedyne, co nam pozostaje, to zachować czujność i ostrożnie dobierać przyjaciół.
Dobrze. Miejmy zatem oczy szeroko otwarte. Zwłaszcza ty, Reinhard.
Tak jest, pani.
Czyli złe wiadomości. Oj, kurczę, ale nam zeskoczyło w dół.
Pani, tam na dole wśród gruzów połyskuje złoto. Możemy wysłać na dół kilku żołnierzy, żeby odkopali te drogocenności, ale jeśli spod któryś trzaśnie lina, roztrzaska się o skały. No, trzech to nie jest duża cena. Tak już mam tutaj na minusie, na tym jestem na minusie. Mamy raport, przechwycony list. O. Wasza wysokość, w tym domku coś mieszka, coś co warczy i ma porejące ślepia. Może być, że bestia czegoś pilnuje, warto by to sprawdzić. Tylko tyle, tylko że do środka wróci się tylko co najmniej kilku śmiałków, którzy mogą stamtąd już nie wrócić. No to ejk idzie. Zatruty miód. Nie wiem, czy tego nie zdobyłem, mahakamskiego dwojniaka. Prawdopodobnie największy wkład krasnoludów w kulturę światową. Muzyka z Gwinta, z Wiedźmina Trójeczki. Zatruty miód. Ten miód powinien być zielony. Dobra, ulepszamy. Kenhouse. Nowych jednostek bojowych Reynarda, tak, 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 ale ruski saper plus dwa. Saper plus, saper plus. Iliryjski knecht. Hajduka. Jednostką, a nie jednostce teraz. Knecht. Nie śmiej się z ich beretów, dobrze radzę. No daję teraz cztery punkty obrażeń i dziesięć punktów. No cóż, no cóż, no cóż, zbiednieliśmy.
Śnieżki. Lyryjskie zimy były łagodniej, łagodne. Mrozy były rzadkością, a śnieg o ile w ogóle proszy, pruszył, tąpiąc od razu po zerknięciu z ziemią. Widząc całe zaspy białego puchu, odkrywając mahakamskie góry, żołnierze Meve zachwycili się surowym pięknem zimowego krajobrazu, a potem któryś z nich wpadł na pomysł, by ugnieść śnieg w kulkę i rzucić nią w kompana. Śmiechu było co niemiara, póki do zabawy nie dołączył się troll, który zamiast śnieżkami ciskał żołnierzy głazami.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw. Ta?
Wolę procę. Łatwiej ukryć.
Ale jeszcze zobaczę, bo to chyba działa tam, gdzie jest więcej kart, tak?
Ech, trzeba było słuchać mojej baby. W te żniwa miast żyta czarnik będziem kosić. Chęci są, a joście i no buty cisną.
<laughs> Im są więksi, tym łatwiej trafić.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Wolę procę. Łatwiej ukryć.
Ta?
I zwycięstwo. Dziękuję bardzo. <clears throat> Zagadka wykonana. Tu widzę, już mam zadanie fabularne. Się zerknę, czy nic nie ominąłem. Myślę, że nie. Tym to ja już będę chciał się zająć w następnym odcinku, więc dzisiejszy odcinek taki krótszym będzie. A, Ryuski Saper Plus tutaj jest. A, tu mogę plac ćwiczebny, tutaj kantyna. Mhm. Cztery skrzynki mi zostały. Jak powiedziałem, ten odcinek trochę krótszy zrobię. A tam dalej wątkiem pójdziemy w następnym odcinku, więc dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk, a to był trzydziesty odcinek Zagrajmy Wojna Krwi, Wiedźmińskiej Opowieści. Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia. Na razie państwu, na razie.